Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj przychodzi do mnie takie słowo, znaczy wczoraj słuchając tam pewnego człowieka, który przypomniał mi bardzo ważną rzecz, którą zawsze zapomniałam nagrać, ale zawsze zapominałam, albo coś. Słuchajcie, to jest zwłaszcza do mężczyzn. Tym razem do mężczyzn. Bardzo ważne słowo z 1 Piotra 3:7. Podobnie mężowie we współżyciu bądźcie wyrozumiali. Bierzcie pod uwagę, że kobiety są od was słabsze. Odnoście się do nich z szacunkiem. One przecież wraz z wami dziedziczą łaskę życia. Lekceważąc je, moglibyście w swych modlitwach natrafić na przeszkody. Jeżeli nie będziesz szanował swojej kobiety i żony w różnorodny sposób, twoje modlitwy mogą, nie muszą, ale przeważnie mogą natrafić na przeszkody, czyli Bóg nie będzie wysłuchiwał twoich modlitw. Jeżeli nie wiesz, dlaczego Bóg cię nie wysłuchuje, dlaczego coś się dzieje nie tak i w ogóle, to wiedz po prostu, że coś jest nie tak z tym, jak traktujesz swoją żonę. Myślę, że to tak samo też to może dotyczyć też, jak żona traktuje męża, bo wiadomo, no też jesteśmy jednym ciałem i ogólnie, ale jeżeli to napisane jest do mężczyzn, a do żon też inne rzeczy, to myślę, że tu warto się skupić na tym, by o tym pamiętać. Ktoś powie, że kobieta naucza do mężczyzn. Nie nauczam do mężczyzn, ja wam tylko czytam, co napisane jest w Biblii. Czyli to mówię, co po prostu Bóg pokazał i przekazał wam, byście mogli wiedzieć, że żony wasze bardzo są też mądre i że nie są głupkowate, jak wam się wydaje, że one nic nie rozumieją. One potrzebują tylko tego, by się nimi zaopiekował jako mężczyzna. Po to dostałeś żonę, więc o nią dbaj. Żona z kolei dostała męża po to, by go kochać. Nawet czasami zastanawiam się tak już teraz żartem, po co w ogóle żona dostała męża? <laughs> W większości tak musi robić wszystko sama. To oczywiście fajnie, jak oczywiście mąż jest wierzący, to wtedy wiadomo, nie ma w ogóle innego tematu oczywiście, bo wtedy wiadomo, że jest inna w ogóle kwestia wszystkiego, ale przeważnie jak jest mąż nienawrócony, a żona nawrócona, to po prostu kobieta musi o wszystko walczyć, dbać i w ogóle, ale przeważnie wiemy, jak tak samo jest w standardzie, że mężczyźni są tacy w większości, nie mówię, że wszyscy, przychodzą sobie do domu po pracy i będą sobie spać, leżeć, telewizor, telefon, odpoczywać muszą, ale kobieta nie może. Kobieta musi pracować, kobieta musi ugotować, kobieta musi posprzątać, zadbać o dzieci i jeszcze dodatkowo się z nimi pobawić, iść na działeczkę i jakieś tam dodatkowo jeszcze pranie i jeszcze dodatkowo jeszcze być miła dla swojego męża. Nie wiem, jak wy to odbieracie, mężczyźni, tak wiadomo, też możecie sobie oczywiście pisać w komentarzach. Z mojej perspektywy już 20-letniej małżeństwa, może 15 małżeństwa, 5 lat chodzenia z chłopakiem, którym jest właśnie mój mąż, wiem, że po prostu Tak to widzę na tą chwilę, ale oczywiście z przymrużeniem oka, tak? Bo mimo wszystko mąż jest pracowity, kochający, na swój sposób, jak każdy ma tam swój sposób i każdy ma swój charakter, ale mimo wszystko dziękuję Bogu, że mam takiego męża, że mimo wszystko naprawdę jest taki, jaki jest. Zawsze chciałby się, żeby był lepszy, tak jak ja też mogłabym być lepsza dla niego, ale wiem, że warto doceniać to, co się ma, bo nie każdy ma taki tutaj moment, żeby po prostu być z tym mężem czy żoną, nawet nie mają mężów czy żon. Ale pamiętaj, modlitwa Twoja będzie wysłuchana wtedy najbardziej, kiedy będziesz po prostu szanował, bo to się tak przyjmuje. Tutaj znam taką historię, że pewien pastor był pastorem takim pięknym, cudownym, Pan mówi słowo i w ogóle wszystko, w domu był katem. W domu normalnie był katem, po prostu był człowiekiem, który po prostu no był niedobrym człowiekiem. Był bardzo złym człowiekiem. Psychicznie się po prostu znęcał nad tą żoną i dziećmi, a w domu, a wiecie, a po prostu, a w kościele szok. Jak tak w ogóle można być takim człowiekiem i ktoś mówi, że takie coś w ogóle istnieje. Tak, istnieje takie coś, ponieważ to są ludzie nieprzemienieni przez Boga. To są tylko na pozór udający ludzi wierzących. Nie bądźmy tacy, bądźmy prawdziwymi chrześcijaninami, mężem czy żoną. Więc to na tyle. Do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku. Bye! <laughs> Z Bogiem.